Włącz ten film i sprawdź, ile wiesz o grach. Dobra, ja to od razu robię. Włącz ten film i sprawdź, ile wiesz o grach. Tymczasem będą tu same strzelanki. No to będzie grubo.
Wiesz o grach? Za chwilę się okaże, bo oto wielki test wiedzy o grach właśnie.
Dobra, robię instant.
Przed tobą 20 pytań dotyczących najróżniejszych zagadnień ze świata gier, zarówno tych najnowszych, jak i pochodzących z ery piksela łupanego. Po każdym pytaniu będziesz miał kilka sekund do namysłu, po czym od razu poznasz prawidłową odpowiedź. Pauzowanie w razie gdyby trzeba było więcej czasu jest dopuszczalne, a nawet wskazane.
Dobra, robimy. Ile obstawiacie, że punktów zdobędę? Ja myślę, że 7, jak dobrze pójdzie.
Ale nie muszę chyba zaznaczać, że szukanie odpowiedzi w internecie już nie. Cała zabawa polega na sprawdzaniu swojej wiedzy. Więc przygotuj sobie kartkę i ołówek albo jakikolwiek inny sposób zapisywania punktów, żeby po wszystkim móc pochwalić się wynikiem w komentarzach.
Boję się takich testów, wiecie? Naprawdę takie testy mnie stresują, bo nigdy, nigdy nie wiem, z jakiej to będą kategorii. Gry są tak szerokie, że tutaj nagle wjadą jakieś FPS-y, nagle wjadą jakieś kurwa Telltale, ja nie wiem nic.
No dobra, to na rozgrzewkę zaczynamy od czegoś naprawdę łatwego. Oto pytanie pierwsze. Najlepiej sprzedająca się gra w historii to Tetris,
O Jezu. Dobra, na pewno nie GTA, na pewno nie Mario Karty. Minecraft no chyba 325 milionów, ale Tetris go goni, ale wydaje mi się, że Minecraft wygrywa.
GTA 5, Mario Kart
Tetris było bardzo długo. Nie wiem, czy Tetris nie ma 280 milionów, a Minecraft 320.
8, Minecraft.
Strzelam Minecraft.
Prawidłowa odpowiedź to Tetris. Niepozorna gra o spadających klockach miała się sprzedać w ciągu prawie 40 lat od premiery w oszałamiającej liczbie ponad 520 milionów egzemplarzy, w większości na platformach mobilnych.
Kurwa. Na odwrót. Whatever.
Pierwszy świetny
No dobra, ale tutaj każdą iterację Tetrisa się bierze pod uwagę, ale to prawda.
wynik gra wykręciła dzięki Game Boyowi, gdyż dołączona była do każdego egzemplarza przenośnej konsolki.
Dokładnie.
Co ciekawe, ze względu na trudność z ochroną prawa autorskiego w Związku Radzieckim, początkowo autor gry, Aleksiej Pażintow, nie czerpał z sukcesu Tetrisa żadnych profitów, a przez długi czas nawet nie zdawał sobie z niego sprawy. Pełne prawa do gry odzyskał dopiero w roku 1996, kiedy to założył istniejącą do dziś firmę The Tetris Company. Druga, najpopularniejsza gra po Tetrisie także składa się z bloków i jest nią Minecraft, który do dziś sprzedał się w liczbie ponad 300 milionów egzemplarzy.
Kurwa, 300 milionów.
Jadący pociąg w Falloutie 3 to tak naprawdę
Ja wiem. To nie jest postać gracza, to jest NPC, który ma wrzucony jako hełm pociąg i to jest NPC biegnący. Więc to nie jest ani samochód, ani cutscenka, ani płaska tekstura, ani postać gracza. To jest NPC, to jest non-playable character.
samochód, cutscenka, płaska tekstura, postać gracza.
No więc tutaj pewnie chodzi o postać gracza.
Pociąg w Falloutie 3 to w istocie postać gracza, która po wejściu do środka tak naprawdę ubiera na głowę wielki hełm w kształcie pociągu.
A to nie jest tak, że to NPC w tym jedzie? To twojej postaci jest to ubierane?
Jest tak dlatego, że silnik, na jakim działa gra, czyli Gamebryo, nie uwzględnia żadnej fizyki pojazdów.
Ale to wiem.
Zamiast poświęcać cenny czas i implementować te funkcje, twórcy zdecydowali się więc na tę prostą sztuczkę, bo ostatecznie dla gracza efekt końcowy i tak był ten sam. A szokującą prawdę odkryli po latach dopiero moderzy.
Mi się wydaje, że to jest NPC.
Na zmodyfikowanym silniku jakiej gry oparty był pierwszy Wiedźmin?
Neverwinter Nights, prosty w chuj.
Neverwinter Nights, Morrowind, Warcraft 3, Deus Ex.
Stawiające dopiero pierwsze kroki w branży niewielkie CD Projekt Red w swoim pierwszym projekcie zdecydowało się wykorzystać silnik, który sprawdził się już w innej dużej grze. Padło na stworzoną przez BioWare na potrzeby Neverwinter Nights Aurorę.
To proste.
Do zalet tego silnika zaliczały się przede wszystkim łatwość obsługi i podatność na modyfikacje, ale że miało on też liczne ograniczenia.
Aurora został zrobiony jako silnik w ogóle do tworzenia modułów przez graczy, bo Neverwinter Nights był systemem RPG, który miał być komputerowym RPG-iem, jako system tworzenia dungeonów do przeżywania ich online. To było zajebiste. To, że Neverwinter ma kampanię, to jest jeden z tak naprawdę modułów wytworzonych przez deweloperów, ale tych modułów online było multum.
Wiedźmin 2 powstał już dzięki autorskiej technice Red Engine.
Dzięki, Karasu.
Aurora była jednak ulepszana i modyfikowana jeszcze przez wiele lat i posłużyła za bazę m.in. dla Neverwinter Nights 2, obu Kotorów, Jade Empire czy pierwszych dwóch części Dragon Age. W której części Call of Duty po raz pierwszy pojawił się tryb zombie?
O Jezu. Chyba w dwójce. Nie, w Black Opsie. Black Ops stawiam.
Call of Duty 2, Black Ops, World at War, United Offensive.
Nie, nie wiem. FPS-y. Daję Black Ops. Dobra, whatever.
Po raz pierwszy tryb zombie obecny był w World at War, choć mało brakowało, a nigdy by się tam nie pojawił.
To nie było możliwe, żebym to zgadł.
Panowało bowiem przekonanie, że Call of Duty to zbyt poważna i zbyt ważna seria i nie ma w niej miejsca na podobne żarty. Stworzony po godzinach przez grupkę zapaleńców tryb wcale jednak żartem nie był, a w każdym razie z pewnością niepokojąco wciągał każdego, kto tylko dał mu szansę. W końcu zombie pokochali jednak wszyscy, zarówno w Treyarch, jak i Activision, i dlatego wyrażono zgodę, żeby zombie trafiło do pełnej gry, ale pod warunkiem, że będzie to ukryty tryb dostępny tylko dla tych, którzy ukończą wcześniej kampanię. Gracze jednak pokochali siekanie umarlaków, a tryb szybko stał się dostępny z menu i dziś jest integralną częścią marki. Z jakiej gry pochodzi ten dźwięk? Crash Bandicoot,
Jezu, to są wyścigi jakieś. To są albo Mario Karty, albo Crash Bandicoot. Ja obstawiam, że Mario Karty.
Mario Kart 8, Spyro 2, Worms Armageddon.
Na 100% wyścigi.
Ten dźwięk pochodzi rzecz jasna z gry Mario Kart 8 i jest słyszalny zawsze wtedy, gdy pierwszy gracz zaczyna ostatnie okrążenie wyścigu. A jest on tak dobrze rozpoznawalny nie tylko dlatego, że w różnych wariantach obecny jest w serii od samego początku, czyli od Super Mario Kart na SNES-a, ale także dlatego, że Mario Kart 8 to szósta najlepiej sprzedająca się gra w całej historii. Jaki nick miał gracz, który wykonał w League of Legends słynny backdoor podczas rozgrywek IEM w Katowicach w
Jezu, kurwa, kogo LOL interesuje? Dobra, Faker byłby zbyt oczywisty. Stawiam, że to był Ocelot, bo to 2013 rok, to on był wtedy na topie.
2013 roku? Faker, Ocelot, xPeke, Morello.
To lol, to nie, to.
To Enrico Sedeno Martinez, znany jako xPeke, grając Kassadinem jako midlaner, wykonał ten bodaj najsłynniejszy backdoor w historii gier.
To wstyd by było wiedzieć.
Jego zespół, Fnatic,
To jest najsłynniejszy backdoor w historii gier. Nie no, proszę was, ile takich było backdoorów w historii gier w Docie, to ja was proszę.
zupełnie sobie w tym meczu nie radził, a porażka zdawała się pewna. Wówczas to, gdy drużyna przeciwna przymierzała się do zadania
To jest ciekawy backdoor waszym zdaniem? To jest ciekawy backdoor?
ostatecznego ciosu, xPeke podjął się samotnego zniszczenia.
Takie kajtowanie? Ja pierdolę. Dobra, nie, to ja wam coś pokażę. Jak to jest dobry backdoor. To patrzcie kurwa na to.
As if they were baiting it. And it still doesn't go well, so what do you do? Oh, they're going to go straight tier fours.
Patrz.
Force everything out of them.
Again, Niko Baby with those killer instincts that doesn't apply
Cały team. 1, 2, 3, 4, 5 osób tu siedzi, no nie? 3 osoby żyją tylko.
just to heroes, that applies to closing out the game as well. Goes to the back lines, hits GH with the stun, turns into an Undying real quickly, DKs them up before he gets the kill onto the Phoenix.
Nie żyją.
Meanwhile, w33ha's just being kited around while the rest of the team focuses on the tier 4s.
Tron, patrz, jest tron robiony. Patrz na to.
Throne is exposed. BKB is up on Niko Baby, jumps to the other side of things and completely ignores Miracle.
Patrz, patrz, patrz!
Miracle gets out
Typ rzuca Miracle, pół Polak, zaznaczam, matka Polka. Rzuca spela, by bić target, trzeba stać w nim. Na tron to rzuca.
the magnetic field, trying to protect this throne, and it's very difficult to get inside of it.
Patrz, nie mogą tronu dokończyć. Patrz.
So Niko Baby, he's gonna have a hard time with this. Jumps to the other side, but his shield can still see it.
Patrz, nie mogą tronu dokończyć.
The bubble perfectly matches the throne AoE, and
I ta postać polega na tym, że klonuje siebie i ma wtedy wszystkie spele odnowione.
they're just wasting all their time. Finally, the magnetic fields are down.
Patrz.
They're gonna focus on the throne.
Patrz, patrz, patrz!
They should be able to finish up, and oh, one more, a little bit more.
Patrz!
They're jumping back and forth, trying to finish it off. The sun goes off from the Morphling. They might actually be able to hold this a little bit longer. FNG S4 with the second life. He's swinging on the magnetic field. It's gonna run out eventually, but the Supernova, it explodes on him. Another buyback. Niko Baby, he has to go for it.
Patrz!
It's all him, all the diebacks.
Patrz, patrz, patrz!
He needs a lot of another magnetic field. He's got a second one coming up too. He's stunned up. They make just a full dieback. He's actually gonna do it. Oh my god, the throne stays alive. S4 spot back. He's keeping it, he's keeping it, he's hitting the throne, but it's healed up.
Patrz!
He has to be dead.
<laughs>
He has diebacks. They've all
Oni się wszyscy zbuybackowali i próbowali to backdoorować.
bought back. They've all die backed.
Ale dobra, to nie był taki backdoor, no. Dota 2 backdoor. Patrzcie na to.
Oh, he's got no buyback.
Blocked it now by 23 Savage, a huge slide, and Nisha dead for 2 full minutes. But into the fountain, 23 Savage goes.
Holy shit!
He's controlled for the time being, but he uses the timeout again. A lot of damage back is Boxy, still gonna live some way, somehow. And 23 Savage time walks back to the tier 3, a nice toss back. Zai being brought back into the fray as Mikoto pops his BKB.
Oho, Zaj! Patrz, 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 jak
23
But
creepy,
Savage, he doesn't care.
prematurely, you can see their base is actually dying on the other side as well, but it's just to creep.
pa, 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 pa na creepy.
Zai's.
Most of the focus here from the side of Talon on these buildings.
Tepa? Siedzi już tam?
And you can see The damage being applied on the other side.
Zai split pushing.
How close is he? The Ancient is fully exposed. Can they outpush the Brood?
Oh, they cancel the TP! They cancel another
Brood only has at
Wszystkie
TP!
half HP. The cancels of the TPs.
tepy skancelowane.
Can they kill the Ancient?
No, my God!
No way!
Hello?
Talon, you better be careful because Zai's coming for your base, and he's gonna
What?
<laughs> Jezu, jak ja uwielbiam takie base rushe.
win game
<laughs> To jest tak zajebiste. A dobra, whatever. Nie no, ten...
Nexusa. Reszta jest historią.
Whatever.
Co ciekawe, nawiązanie do tego słynnego zagrania pojawiło się w jednym z ostatnich materiałów zapowiadających zmiany w League of Legends, które mają nastąpić w 2025 roku.
Ten backdoor w LoLu.
Nieprzypadkowo, bowiem wieże przy Nexusie mają się odradzać właśnie po to, żeby jeszcze trudniej było robić podobne backdoory.
Co?
Jaki znany muzyk odegrał jedną z kluczowych ról w GTA Vice City Stories? Phil Collins, Peter Gabriel, Michael Jackson, Jon Bon Jovi.
Jaki znany muzyk odegrał jedną z kluczowych ról w GTA Vice City? Phil Collins?
Wydane pierwotnie na PSP Vice City Stories, choć osadzone było w znanym już mieście, było prequelem Vice City i opowiadało zupełnie inną historię.
Jedyny pasował.
Głównym bohaterem był otóż brat Lance'a Vance'a, czyli Victor Vance, który podczas swoich przygód w Vice City poznał Phila Collinsa, wyświadczył mu niejedną przysługę, a nawet ochraniał go na jego koncercie. Co istotne, muzyk nie tylko użyczył swojego wizerunku, ale także wcielił się w grze w samego siebie. I prawdopodobnie to właśnie obecność Phila Collinsa i związane z tym prawne obostrzenia są przyczyną, dla której Vice City Stories nigdy nie doczekało się żadnego wznowienia i do dziś gra dostępna jest wyłącznie na PSP i PlayStation 2. Z jakiej gry pochodzi ten utwór?
Albo Morrowind, albo Icewind Dale. To nie są Guild Warsy, to nie jest Harry Potter.
Morrowind,
Jeszcze raz. Obstałem, że Morrowind.
Harry Potter, Guild Wars, Icewind Dale. Utwór, który właśnie słyszycie, to Happy Hogwarts i rzecz jasna pochodzi z Harry'ego Pottera. A ściśle mówiąc, znajdował się w wielu grach o Harrym Potterze, wydanych na różne platformy.
To masno.
Napisał go Jeremy Soule i to przed premierą kinowego Kamienia Filozoficznego, co oznacza, że w żaden sposób nie inspirował się on kompozycjami Johna Williamsa.
Ludologicznie.
Ale Jeremy Soule stworzył przez lata muzykę do znacznie większej liczby gier, a jedne z najsłynniejszych, przy których pracował, to poza Skyrimem czy World of Warcraft, m.in. Morrowind, Guild Wars i Icewind Dale. Z jakiej gry pochodzi ten fragment screena? GTA 4, Watch Dogs, SimCity, Super Mario Odyssey.
Super Mario Odyssey. No przecież jest pytajnik Mariowy.
Ten screen pochodzi z Super Mario Odyssey, a dokładniej z etapu Metro Kingdom, stylizowanego na Nowy Jork. Pojawił się on na samym początku pierwszej zapowiedzi gry w 2017 roku i początkowo ze względu na relatywnie wiarygodnie odwzorowane miasto oraz obecność realistycznych i zupełnie niekreskówkowych postaci ludzkich wywołał on u graczy pewną konsternację. W jaki sposób można dokończyć tę wiadomość w wielu grach From Software? Spróbuj palec i stopa.
Jezu, przecież to przetłumaczone nie ma sensu.
Trifinger... Jezu, tam jest Trifinger Butthole. Ale to chodzi o... Nie o dziurę, ale no odpowiedzią to jest dziura.
Tylko chwilę. Jest pyszny, ale dziura. Od czasu Demon's Souls większość gier From Software pozwala na pozostawianie wiadomości innym graczom. Żeby jednak było to szybkie i proste, by nie można było tworzyć niecenzuralnych wpisów, a pewnie i tak, żeby podpowiedzi miały w sobie pewną nutkę tajemnicy, składa się je z wcześniej ustalonych członów. Do członów tych należą m.in. spróbuj palec, czyli po angielsku try finger, a także ale dziura, czyli butthole. I z nikomu nieznanych przyczyn na kombinację tych dwóch wyrażeń natknąć się można wyjątkowo często. Po ilu dniach od premiery serwery Concord zostały wyłączone? 7, 14, 31, 62.
14. 14 chyba, nie?
Concord miało być kolejną wielką grą usługą Sony w 2024 roku. Nowy hero shooter nie przyciągnął jednak większej uwagi ani przy okazji otwartych testów, ani tym bardziej po premierze, a w szczytowym momencie bawiło się w niego niespełna 700 osób.
Nawet dobrze mi idzie.
Ta skromna liczba topniała z dnia na dzień i zaledwie tydzień później graczy było już tylko 150.
Dziękuję, Acheno, za zgiftowanie suba i Gorn.
Dla nikogo nie było więc zaskoczeniem, gdy w związku z tym Sony ogłosiło, że gra zostanie wkrótce zamknięta, co nastąpiło dokładnie 2 tygodnie po jej premierze.
I never asked for this.
Z jakiej gry pochodzi ten cytat, który stał się memem? Cyberpunk 2077, Deus Ex Human Revolution, Syndicate, Fallout New Vegas.
Jezu, nie mam pojęcia, ale kojarzę to.
7, Z jakiej, co nastąpiło dokładnie 2 tygodnie po jej premierze.
I never asked for this.
Z jakiej gry pochodzi ten cytat, który stał się memem? Cyberpunk
To nie jest New Vegas, bo postać tutaj nie... To w ogóle nie jest New Vegasowy dubbing, kurwa. No co pisałem, że Cyberpunk, kurwa.
2077, Deus Ex Human Revolution, Syndicate, Fallout New Vegas.
W Deus Ex nie grałem.
Te ikoniczne już słowa padły po raz pierwszy w zwiastunie Deus Ex Human Revolution z ust głównego bohatera gry, Adama Jensena.
Okej.
Odnosiły się do faktu, że nigdy nie prosił on o swoje cybernetyczne wszczepy, które uratowały mu życie, ale też na nowo zdefiniowały go jako człowieka. Wycięty z gry klip, w którym Jensen także wypowiada te słowa, szybko stały się memem, a z czasem cytat zaczął być wykorzystywany głównie po to, by zasygnalizować niezadowolenie z faktu, że dostało się coś, o co nigdy się nie prosiło. Z którą z wymienionych postaci z Baldur's Gate 3 nie można romansować? Z Jahirą, z Karlach, z Mintarą, z Gale'em.
Poczekaj. Jaira to jest druidka. Karlach to jest barbarzyńczyni. Mintara. Z Mintarą można, ale było w chuj memów o kurwa Mintarę. Może właśnie dlatego, że z nią nie można. Z Karlach, z Jairą mi się wydaje, że z Gale'em nie można.
Baldur's Gate 3 pozwala romansować z aż 8 z 10 towarzyszy i 5 postaciami pobocznymi.
Okej.
Możliwości jest więc sporo, ale jedną z postaci całkowicie niepodatnych na urok gracza jest Jaheira.
To jest ta druidka.
Także dlatego, że nosi żałobę po mężu, którego ciągle darzy najgłębszym uczuciem.
No, zabiłem ją niestety.
Na zlecenie której z wymienionych firm nigdy oficjalnie nie powstawała gra MOBA? CD Projekt, Ubisoft, Electronic Arts, Crytek.
CD Projekt. Ubisoft, Electronic Arts, Cry, tak na pewno. CD Projekt obstałem, że nigdy moby nie robił.
W czasach największej eksplozji popularności League of Legends i Doty 2 można było odnieść wrażenie, że swoją grę MOBA chciał mieć każdy.
Co kurwa?
I tak na przykład Electronic Arts zapowiedziało Dawngate, a Crytek Arena of Fate. Oba te projekty zostały jednak anulowane, za to premiery doczekała się MOBA w świecie Wiedźmina. Wydana w tym samym roku co Wiedźmin 3, ale w przeciwieństwie do niego niemal przez nikogo nie zauważona.
Co?
Być może także dlatego, że dostępna była wyłącznie na urządzeniach mobilnych. W związku z niską popularnością została ona jednak wyłączona jeszcze przed końcem roku, w jakim została wydana.
A.
Spośród wymienionych firm prac nad żadną grą MOBA nigdy oficjalnie nie ogłosił więc Ubisoft. Która z wymienionych konsol nigdy nie istniała? Nintendo Virtual Boy, Philips CDI, PC Engine, Atari Tiger.
Philips CDI.
Nigdy nie było konsoli o nazwie Atari Tiger, choć Jaguar już faktycznie istniał.
Ja pierdolę.
Była to ostatnia próba zawojowania rynku dużych konsol przez Atari, a miała w tym pomóc rzekoma ogromna moc urządzenia.
Dobra, na niczym się nie znam.
Niestety mające robić diametralną różnicę, rzekome 64 bity konsoli w istocie wcale nie zapewniały lepszej wydajności, a do tego konsola była droga, jej pad dziwny i niewygodny, a gier na nim ukazało się nader niewiele.
Ja nie znam się na niczym, kurwa.
Z tego powodu Jaguar błyskawicznie okrzyknięty został klapą, a na rynku miało rozejść się zaledwie około 150 tysięcy egzemplarzy. Ile gier wydawanych było średnio na Steamie każdego dnia 2023 roku?
Ale mnie wkurzają te wszystkie testy na znajomość gier. Testy na znajomość gier komputerowych, no nie? W którym roku wyszła dana konsola? To nie są pytania z gier. Dobra, ich jest wydawanych jakoś 20 tysięcy w skali roku. Więc teraz tak, dwa to będzie za mało, bo by wyszło, że jest 700 w skali roku. 17 razy 365 daje 6000. To jest ile gier wydawanych było średnio na Steamie każdego dnia? Aha, każdego dnia. Poczekaj, to może było ich 300 tysięcy wydawanych. Średnio każdego dnia. 17 dziennie razy 365 dałoby 6000 wydanych gier. 39 wydanych średnio dawałoby 365. No nie no, 39 dziennie.
0,3, 2, 17, 39.
Jaki chip został utworzony do wytworzenia karty AMD?
W 2023 roku na Steamie wydanych zostało łącznie 14 319 gier, co oznacza, że dziennie średnio było ich 39.
No właśnie są takie pytania.
To oszałamiający wynik, ale choć rok 2024 jeszcze się nie skończył, już wiemy, że ten rekord został pobity. Na ten moment bowiem w tym roku na Steamie wydanych zostało ponad 18 500 nowych gier, co oznacza ponad 50 gier dziennie. Co stało się z niesprzedanym nakładem gry E.T.? Został zakopany na pustyni, został zatopiony na dnie oceanu, został spalony, został przerobiony na plastikowe
Zajebiste pytania z gier. Co się stało z grą? Jezu. Co się stało z grą, która wyszła 30 lat temu i była jedną z największych w top? Nie wiem, przerobić na zabawki. Jak można było nakład gry przerobić na zabawki? Spalić tego nie mogli. No nie no, przerobione na zabawki ma największy sens.
Zabawki. E.T. zasłynęła jako jedna z największych porażek w historii gier i jedna z głównych przyczyn wielkiego krachu na rynku gier w pierwszej połowie lat 80. ubiegłego wieku. Gra wykonana najniższym nakładem sił i środków, tylko po to, by zdążyć na premierę filmu i sprzedać się na fali jego popularności, okazała się ledwie grywalnym potworkiem. Gra była więc masowo zwracana, a w sklepach i magazynach zalegały olbrzymie liczby niesprzedanych egzemplarzy. Wydawca podjął więc decyzję, żeby cały pozostały nakład, czyli około 700 tysięcy egzemplarzy gry, zakopać na pustyni obok miasta Alamogordo w stanie Nowy Meksyk. Przez lata historia ta uważana była za miejską legendę, aż w 2014 roku dzięki finansowaniu m.in. Microsoftu grupa archeologów odnalazła składowisko, w którym faktycznie znajdowały się zakopane kartridże z E.T. O co w 2024 roku Nintendo pozwało twórców Palworld, czyli studio Pocket Pair, o bezprawne wykorzystanie stylu graficznego, o zbyt podobne do Pokemonów stworki, o patenty związane m.in.
Co ty gadasz? Patenty.
z łapaniem stworków, o zbyt dużą brutalność. Nintendo pozwało studio Pocket Pair za rzekome naruszenie wielu patentów. Jednym z nich miała być mechanika związana z rzucaniem piłką w celu złapania i posiadania postaci w wirtualnej przestrzeni.
Nie wiem, to jest sprawdź, ile wiesz o grach, tymczasem to jest sprawdź, ile wiesz o historii gier.
Gigant nie tylko domagał się w związku z tym odszkodowania, ale też wycofania Palworld ze sprzedaży.
Nienawidzę takich quizów, kurwa mnie.
Może się wydawać, że pozew Nintendo jest bardzo ogólny, ale oparcie ataku na patentach to jedyna możliwość, jaką faktycznie ma firma, ponieważ płaszczyzny, na których Palworld zdaje się czerpać z Pokemonów najwięcej, czyli mechaniki gier i ich styl artystyczny, nie są i nie mogą być chronione prawem autorskim. Do czego odnosi się termin banana w Counter-Strike'u?
Do miejscówki.
Sekretnej broni, zakrzywionego fragmentu jednej z map, odgłosu upadającej postaci, to obraźliwe określenie na początkujących.
Fragment jednej z map. Banan wszyscy. Raszujemy banan.
Banana to miejsce na jednej z najbardziej rozpoznawalnych map w Counter-Strike'u, czyli Inferno, w którym często toczą się najbardziej zażarte potyczki. Na swój przydomek podłużna ulica zasłużyła ze względu na swój wygięty kształt, przypominający banana właśnie.
No to jest pytanie gamingowe.
W której części cywilizacji po raz pierwszy można było grać oficjalnie Polską? W trójce, w czwórce, w piątce, w szóstce.
W czwórce obstawiam. Tak latami, jakbym obstawił, to bym obstawił czwórkę.
Choć różne modyfikacje pozwalały kierować Polską już w najstarszych częściach cywilizacji, a w trójce pojawiła się ona nawet jako jedna z pomniejszych niegrywalnych frakcji, po raz pierwszy gracze mogli kierować losami Polski dopiero w dodatku do cywilizacji 5 jako Kazimierz Wielki.
Piątka. <laughs>
W cywilizacji 6 Polska także pojawiła się w dodatku i tym razem gracze mogli wcielić się w Jadwigę.
I to już wszystkie pytania w tym wielkim teście wiedzy o grach. Czas podliczyć punkty i przekonać się, jakim typem gracza jesteś.
Ile mam?
Jeżeli masz od 0 do 5 punktów, śmiało możesz nazywać się growym bambikiem.
Z 5? To ja.
Bo o grach tak ogólnie wiesz niewiele, a jeżeli już, to o tych nielicznych, w które grasz najczęściej, które faktycznie cię interesują. 6 do 11 punktów czyni z ciebie entuzjastę.
Ktoś liczył?
W gry nie tylko grasz dużo, ale też starasz się czasem próbować nowych gatunków i z zainteresowaniem chłoniesz ciekawostki na temat swojej pasji.
<laughs>
Jeżeli uzyskałeś od 12 do 17 punktów, to albo jesteś już graczem starszej daty, albo po prostu wybitnie interesuje cię ten temat. W każdym razie twoją wiedzę o grach uznać można za ponadprzeciętną. Wynik od 18 do 20
Nie, ja nienawidzę takich quizów. Czemu w tych quizy wpierdala się zamiast rzeczy związanych z grami, to na przykład ile sprzedała dana gra, w jakim roku wyszła dana gra, na jakiej konsoli sprzed 40 lat wyszła dana gra. Naprawdę, są pytania tak bardzo niezwiązane z grami, a z tematami. Nienawidzę takich quizów, serio. Obejrzyjmy coś kurwa normalnego. Obejrzyjmy coś normalnego.